Czy zastanawiałeś się kiedyś, że nawet najbardziej lojalnymi ludźmi może wstrząsnąć mało znany, kontrowersyjny moment? Nawet Piotr, apostoł, był o krok od upadku, wbrew wszelkim oczekiwaniom. Odkryj, jak nawet największą słabość można przekształcić w niezniszczalną siłę. Czy jesteś gotowy na zaskakujące objawienie, które może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na wiarę? Zostań z nami i odkryj sekret przekształcenia porażki w duchowy triumf. Odpowiedź wykracza poza to, co możesz sobie wyobrazić. Wielu nie jest świadomych czterech faktów na temat szatana, które Jezus objawił. Jezus nie wahał się nazwać szatana wrogiem i złem, jak opisano w rozdziale 13, wersecie 39 Mateusza podczas przypowieści o kąkolu. W innej intrygującej historii Jezus porównał Królestwo Niebieskie do rolnika, który posiał na swojej roli dobre ziarno. Gdy jednak wszyscy spali, przyszedł ich wróg i posiał kąkolu między pszenicę. Kiedy plony zaczęły rosnąć, pojawiły się także chwasty. Zdziwieni pracownicy wypytywali rolnika o pochodzenie słomy. Odpowiedź była szokująca. To zrobił wróg. Jezus wyjaśnił, że pole to świat. Dobre nasienie reprezentuje lud królestwa, a kąkol to ludzie należący do złego. Wrogiem, który posiał kąkol, jest sam diabeł. W czasie żniw żniwiarze wyobrażający aniołów będą oddzielać plewy na spalenie i zbierać pszenicę do stodoły rolnika. Ta intrygująca opowieść wykracza poza powszechny pogląd na zło i podkreśla mądrość kryjącą się za umożliwieniem obojgu wspólnego rozwoju. Chociaż wielu nie jest świadomych tych odkrywczych szczegółów, Jezus oferuje głęboki wgląd w naturę wroga i Bożą strategię stawienia czoła złu. Przygotuj się na odkrywczą podróż, która podważy Twoje uprzedzenia i rozjaśni Twoje zrozumienie walki duchowej. W kosmicznym tańcu pomiędzy boskością a ciemnością toczy się odwieczna walka dobra ze złem. Wyobraź sobie, jeśli się odważysz, przebiegłego antagonistę, złą siłę, która tka swoje sztuczki, aby pokrzyżować niebiańskie plany, szkodząc ludzkości i oddalając ją od boskości. Biblia w swojej epickiej narracji identyfikuje tego złoczyńcę jako szatana, diabła, nieprzejednanego przeciwnika Boga. Na przestrzeni dziejów zły spiskował przeciwko boskim planom, obmyślał podstępy, aby skrzywdzić dzieci ziemi, próbując je uwieść i trzymać z dala od światła. Jednakże Pismo Święte ujawnia, że nie jest on sam w tym złym przedsięwzięciu. Z cienia wyłaniają się kolejni wrogowie, wbrew zamysłom Boga. W świętej fabule każda istota, która sprzeciwia się przykazaniom Pana, staje się przeciwnikiem, przeciwnikiem Boga. Na stronach ukazuje się kosmiczne starcie, w którym diabeł jest architektem zła, tego złego, które przenika świat. U Jana jesteśmy ostrzeżeni, że świat znajduje się pod władzą złego ducha, podczas gdy wierzący pozostają w Bogu, chronieni duchowym rozeznaniem. Wersety rozbrzmiewają jak boska symfonia, ukazując, że narodzeni z Boga nie żyją w grzechu, ponieważ są strzeżeni i nietykalni przez złego ducha.
Pośród tej duchowej walki Chrystus wyłania się jako światło przewodnie, dające rozeznanie tym, którzy pokonali złego. W kulminacyjnym momencie tej opowieści Jezus przepowiada własną śmierć i ogłasza godzinę sądu nad światem. Książę tego świata, utożsamiany z szatanem, zostaje potępiony i wydalony. Pozornie paradoksalne zwycięstwo następuje na Kalwarii, gdzie pokonany diabeł widzi, że jego próba wyeliminowania Zbawiciela przemienia się w drogę zbawienia ludzkości. Wyrok na szatana oczekuje na jego wykonanie, lecz w międzyczasie jego niegodziwe działania trwają. Rozpoczęło się odliczanie do ostatecznej porażki nad jeziorem ognia. Zbawiciel, świadomy zbliżającej się zdrady, zwraca się ku księciu tego świata z aurą niezachwianej czystości. Nie ma w nim śladu grzechu, co sprawia, że wszelkie niegodziwe zakusy diabła stają się bezużyteczne. W tej niebiańskiej epopei spotkanie Jezusa z księciem ciemności. Wpływ szatana sięga dalej, infiltrując światowe ideologie, edukację i handel. Manipuluje myślami, ideami, spekulacjami i fałszywymi religiami, które wyłoniły się z sieci kłamstw. W Ewangelii Mateusza, rozdział 12, werset 24, faryzeusze reagują oskarżeniem. Ten człowiek wygania demony jedynie przy pomocy Belzebuba, szatana, księcia demonów. List do Rzymian, rozdział 8, wersety od 7 do 8, ujawniają aktywną wrogość cielesnego umysłu wobec pragnień Boga. Ci, którzy żyją w ciele, oddani grzesznym pragnieniom i popędom, nie mogą podobać się Bogu. Ten kosmos jest odpowiednikiem szatana dla boskiego królestwa. Jego ambicja bycia podobnym do Boga doprowadziła do jego grzechu, który teraz dowodzi wszystkimi buntownikami, którzy upadli wraz z nim. U Izajasza, rozdział 14, werset 14, jego arogancja jest oczywista. Wstąpię na wysokość obłoków, będę jak najwyższy. Ten świat stara się pokonać prawdziwe dzieci Boże. Jak wyrażono to w 8 wersecie 44 Jana. Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pragnienia waszego ojca. Diabeł od początku jest mordercą i ojcem kłamstwa. Pragnie posiadania życia jak palące pragnienie posiadania Piotra, którego historia odkupienia jest najbardziej niezwykła. Piotr, nieustraszony rybak, stanął przed próbą wiary, tak jak naznaczył go szatan. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus ostrzegł: Szymonie, Szymonie, oto szatan nakazał wam przesiać. W kluczowym momencie Piotr, uczeń o wysokim głosie, stanął przed nasilonym dylematem w zakamarkach 5 rozdziału Księgi Łukasza. Szatan, przebiegły antagonista, pragnął przesiać Piotra, jakby był pszenicą. To nie była prosta bitwa. Była to przebiegła próba zachwiania wiarą Piotra z taką siłą, że ten upadł, obnażając rzekomą kruchość wiernego sługi Bożego. Jednak fabuła wykraczała poza Pedro. W wersecie 31 Łukasza 22 Jezus używa słowa „ty” w liczbie mnogiej, co wskazuje, że szatan obrał za cel nie tylko Piotra, ale wszystkich uczniów. Niektóre tłumaczenia idą jeszcze dalej i precyzują, że szatan chciał przesiać każdego członka grupy.
Szymon i Pedro reprezentowali teraz bezbronność wszystkich. Ten fragment wykracza poza widzialność, wprowadzając nas w świat niewidzialny i prowokując niezliczone pytania, ale jednocześnie zapewnia uspokajający spokój ducha. Najważniejszym z nich jest niebiański łańcuch dowodzenia, nad którym Bóg wyraźnie sprawuje kontrolę, a diabeł trzyma się na dystans. Zwróć uwagę na czasownik następujący po imieniu szatana. Zapytał. Szatan poprosił o pozwolenie na przesianie, nawiązując do sytuacji Hioba, gdy był poddawany próbie. Subtelność polega na tym, że szatan nie działa na podstawie własnego autorytetu. On pyta. To nie tylko ilustruje ciekawość złego, ale także podkreśla suwerenność Boga nad wszelkimi okolicznościami. Słowo szatan niesie ze sobą dwoistość przeciwnika i oskarżyciela. Nie tylko próbuje zniszczyć wiarę, ale także oskarża lud Boży o czynienie zła. Zachariasz 3, 1 i 1 Piotr 5, 8 potwierdzają tę dwoistość, podkreślając oskarżycielski charakter szatana. Metafora sita jako pszenicy nabiera odkrywczej głębi. To nie tylko oddzielenie zanieczyszczeń, to próba zmiażdżenia i zniszczenia. Pszenicę, symbol tego, co dobre i użyteczne, wstrząsa się gwałtownie, aby uwolnić się od otaczających ją zanieczyszczeń. Szatan, przesiewając Piotra i uczniów, pragnie ich zmiażdżyć, zniszczyć ich wiarę. W tym trudnym scenariuszu wyłania się pocieszająca obietnica Jezusa złożona Piotrowi. Modliłem się za ciebie, Szymonie, aby nie ustała twoja wiara. To Boże wstawiennictwo rozciąga się na wszystkich wierzących, gdyż jak mówi Jan 10, 10, złodziej stara się kraść, zabijać i niszczyć, podczas gdy Jezus oferuje życie w obfitości. Dlatego w tym wydarzeniu opisanym w Ewangelii Łukasza 22 przywódcy wczesnego Kościoła zrozumieli znaczenie modlitwy. Słowa Jezusa brzmią jak obietnica wzmocnienia dla Piotra, a co za tym idzie, dla wszystkich braci w wierze. Piotr w obliczu nieuchronnego wyzwania znalazł pocieszenie we wstawiennictwie Jezusa. Nie było żadnej obietnicy wyeliminowania prób z życia chrześcijańskiego. Wręcz przeciwnie. Misjonarze z Dziejów Apostolskich 4:22 potwierdzają, że uciski są nieuniknionym krokiem w kierunku Królestwa Bożego. Nasza wiara kształtuje się na doświadczeniach, kształtując nasz charakter i wzmacniając naszą więź z Bogiem, jak Rzymian 8:28 przypomina nam, że wszystko współdziała ku dobremu z tymi, którzy kochają Boga. Jakub 1, 2, 4 zachęca nas, aby pośród różnych prób uważać je za powód do wielkiej radości, ponieważ próba wiary rodzi wytrwałość, niezbędną do osiągnięcia pełnej dojrzałości. 1 Piotra 1, 6, 7 podkreśla drogocenność wiary, cenniejszą niż złoto w ogniu wypróbowane, znajdującą cześć, cześć i chwałę w objawieniu Jezusa Chrystusa. Jezus, zawsze obecny, aby nas umacniać, wstawia się za nami, jak mówi list do Filipian 4, 13. Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia.
Wstawiennictwo Chrystusa ogranicza moc szatana, jak widzimy w liście do Hebrajczyków 7. Kiedy otaczają nas próby, pamiętajmy, że Jezus jest zawsze po naszej stronie i oręduje za nami. Dlatego ma niesamowitą moc ratowania raz na zawsze tych, którzy przez nią przychodzą do Boga. Jezus Chrystus żyje wiecznie, aby wstawiać się za nimi. Jezus rozpoczął w nas wielkie dzieło i doprowadzi je do końca, jak głosi list do Filipian 1:6. Jestem całkowicie przekonany, że ten, który rozpoczął w was to dobre dzieło, dokończy je aż do dnia Chrystusa Jezusa. Każdy z nas w pewnym momencie staje w obliczu doliny porażki. Zasadnicze pytanie brzmi, jak reagujesz? Wielu decyduje się na rezygnację, zamieniając tętniące życiem życie poświęcone służbie Królestwu na porażkę. Jednak porażka nie jest punktem końcowym. Jest to szansa na nowy początek, napędzany siłą Chrystusa. Wróg tak bardzo chciał zachwiać wiarą Piotra, że ten odwrócił się od Jezusa jak plewy na wietrze. Jednakże Piotr, uparty w dotrzymywaniu swojej obietnicy, oświadczył u Marka 14:29: Choćby wszyscy upadli, ja nie upadnę. Szatan rozumie siłę strachu i przesiewając wierzących stara się osłabić naszą wiarę do tego stopnia, że staniemy się bezużyteczni dla Boga. Koncentruje się na naszych słabych stronach, w przypadku których wierzymy, że jesteśmy niepokonani lub przynajmniej dobrze chronieni. Kiedy diabeł odnosi sukcesy, czujemy się rozczarowani i zdemoralizowani. Jednak nie musi to być rezultatem. Jeśli będziemy chętni, Bóg może wykorzystać niepowodzenie do osiągnięcia duchowego oczyszczenia. Piotr, odkładając na bok swoją pychę, przyodział się w odwagę Ducha Świętego, narażając się na publiczne upokorzenie, prześladowanie i śmierć, aby szerzyć Ewangelię. Porażka stała się katalizatorem większej wiary i prawdziwej służalczości. Pocieszająca jest świadomość, że Bóg jest zawsze silniejszy od szatana. Ufając Mu, możemy uniknąć gniewu wroga i otrzymać koronę życia. Na tym jednak wiadomość się nie kończy. Boże słowo pocieszenia i nadziei wciąż trwa. W codziennych zmaganiach potrzebujemy zachęty, aby nie porzucać wiary i nie przeklinać Boga w chwilach cierpienia i słabości. Potrzebujemy pewności, że wzloty i upadki naszej wiary nie spowodują trwałego upadku. W wersecie 32 Jezus oferuje nam niesamowitą obietnicę, gwarancję, która rozbrzmiewa w sercach najbardziej pełnych nadziei. Szymonie, och Szymonie, słuchaj dobrze. Szatan błagał, aby przesiać cię jak pszenicę, ale ja błagałem za tobą. Prosiłem Ojca Niebieskiego, aby wasza wiara się nie zachwiała. A kiedy w odpowiednim czasie nawrócicie się, powstańcie jako siła dla swoich braci. Uwierz mi, Bóg przewyższa w mocy nawet samego szatana, ufając, że jeśli wytrwamy do końca, obdarzy nas darem życia wiecznego.
Ale jest w tej historii coś jeszcze bardziej inspirującego i pełnego nadziei. Jezus Chrystus i nasz Ojciec Niebiański nie są jedynie biernymi widzami czekającymi, czy będziemy mieli odwagę trwać w wierze. Nie. Są prawdziwymi, aktywnymi budowniczymi naszej duchowej siły. Zwróć uwagę, jak Jezus w wersecie 32 modli się do Ojca za Szymona, używając w pojedynkę słowa Ty. Modliłem się za Ciebie. To, moja droga, jest osobista inwokacja. Jezus prosi Boga, aby uczynił to, co konieczne i zachował Szymona przed zagładą. Całkowicie ufaj, że Ojciec odpowie na tę prośbę. Tak, szatan miał okazję przesiać Szymona, ale w odpowiedzi na modlitwę Jezusa Ojciec nie pozwolił Szymonowi wpaść w to przesiewanie. Oto cudowna dwoistość nadziei i zachęty, która została nam dana. Nie jesteśmy bezbronni wobec wroga i nie jesteśmy zdani na jego łaskę, podtrzymując tarczę wiary jedynie o własnych siłach. Bóg zawsze zagwarantuje zwycięstwo wiary i sprawi, że jego dzieci wytrwają. Oto głęboka istota fragmentu z 1 Piotra 1, 3, 5. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego swego miłosierdzia sprawił, że przez zmartwychwstanie zrodziliśmy się na nowo do żywej nadziei Jezusa Chrystusa, z martwych. Tak, przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa zostaliśmy odrodzeni do żywej nadziei. Drodzy słuchacze, jak owce rozpoznające głos pasterza, jesteśmy znani i pójdziemy za wami. Daje nam życie wieczne i nic, absolutnie nic nie wyrwie nas z Jego potężnej ręki. Bóg, nasz Ojciec, jest większy od wszystkich i nikt nie może nas wyrwać z Jego ręki. My i Ojciec jedno jesteśmy według Jana 10, 27, 30. I tak wzmocnieni stajemy się wzmacniającymi. Radość z Bożych obietnic pomnaża się, gdy wypływa poza nasze życie, docierając do innych. Tak jak Bóg wzmocnił wiarę Szymona Piotra, tak często wzmacnia naszą wiarę poprzez innych. Otrzymujemy Szymona Piotra, który przynosi nam łaskę, której potrzebujemy, aby kontynuować. Zamykamy kolejny inspirujący rozdział, ale bądźcie czujni, bo przed nami jeszcze więcej. Zarejestruj się, włącz powiadomienia i zanurz się razem z nami w transformacyjne odkrycia. Lubisz mnie? Polub, komentuj, udostępniaj i szerz nadzieję. Kontynuuj z nami tę podróż wiary i odkryć. Do zobaczenia wkrótce, gdyż wspólnie zamykamy kolejny rozdział. A dla tych, którzy wciąż mają pytania w głowach i starają się poruszać po zawiłościach życia duchowego, potężny klucz kryje się w komentarzach. Odkryj dobrobyt z Bogiem, ostateczny przewodnik po pokonywaniu duchowych wyzwań i prowadzeniu obfitego życia. To nie jest tylko książka. To mapa skarbów, na którą zasługujesz. Bądź częścią tych, którzy kroczą ścieżką oświetloną wiarą i wiedzą. Moc przekształcenia Twojego życia jest na wyciągnięcie ręki. Sprawdź już teraz w komentarzach i rozpocznij podróż w kierunku życia pełnego i dobrobytu.
Pamiętajcie, dobrobyt u Boga nie jest tylko odległym marzeniem. To obietnica, która czeka na spełnienie. Dzięki temu przewodnikowi będziesz o krok bliżej urzeczywistnienia tego marzenia. Twoja historia sukcesu zaczyna się teraz.